Panie pośle, chciałem wrócić do tematu powrotu emigrantów z zachodu czy z zagranicy, gdyż sam jestem osobą, która wróciła z zachodu i chciałem panu obiecać, że nie obietnica działek za jedną złotówkę skłoniła mnie do powrotu do Polski, tylko wiara w to, że w Polsce dochodzi do zmian światopoglądowych, że poprawia się jakość życia i nie mówię tutaj tylko o kwestii materialnej, ale właśnie o jakości życia. Młodzi Polacy, którzy wyjechali do Anglii, do Niemiec czy do Skandynawii, spotkali się tam z innym sposobem życia, gdzie jednostka ludzka jednak jest bardziej doceniana, gdzie jest większa wolność wyborów życiowych. Czy więc nie uważa pan, że właśnie to jest droga, którą Polska powinna pójść, żeby zachęcić młodych Polaków do powrotu, żeby właśnie dać im w Polsce tą możliwość autorealizacji w społeczeństwie polskim? I wcześniej mieliśmy przygotowane pytanie, czy nie uważa pan, że dobrym rozwiązaniem w Polsce z punktu widzenia gospodarczego nie byłaby legalizacja marihuany? Na przykład jako jeden z elementów światopoglądowych, bo z jednej strony byłoby ta kwestia wolności światopoglądowej, a z drugiej państwo polskie by wiele zarobiło z podatków, a po drugie polscy rolnicy mogliby sporo zarobić na produkcji konopi.
Wyobraża pan sobie te hektary konopi indyjskich?
Czemu nie? Czemu nie? Można by na tym naprawdę wiele zarobić.
A ja pytam pana posła, czy sobie wyobraża, wy z pewnością.
No nie hektary, no ale żeby jednak można było na tym zarobić.
Proszę Państwa, tak.
Czemu nie?
Na pewno się zgadzam co do tego, że poprawia się w Polsce jakość życia.
Tak, ale światopoglądowa.
I to widać wyraźnie także, jeśli chodzi o liczbę młodzieży studiującej, to widać wyraźnie, kiedy się jedzie przez Polskę i się patrzy na ilość inwestycji, budowanych nowych domów. To także, tak jak pan powiedział, zasługa tych, którzy pracują za granicą i tu przywożą pieniądze, inwestują, przeznaczają na konsumpcję i kształtują, przyspieszają rozwój, o czym na wstępie mówiłem. I dlatego trzeba zabiegać, żeby takie osoby jak pan wracały, stwarzać im warunki. To jest ta propozycja trochę przez państwa tak delikatnie potraktowana, jeśli chodzi o możliwość udostępnienia ziemi, bo własność ziemi przyciąga i łączy człowieka z miejscem jego życia. I w związku z tym ja uważam, że to jest dobry kierunek.
A co z uprawą konopi na tej ziemi?
Natomiast oczywiście, jeśli chodzi o marihuanę, ja nie jestem zwolennikiem tych poglądów, które pan wygłosił w związku z tym, aczkolwiek nie jestem też zwolennikiem tak ostrego karania, jak jest dotychczas w zakresie.
Bo moim głównym pytaniem jest to, że może i nawet ta propozycja ma jakiś sens, ale czy to nie jest jednak zdecydowanie za mało? Bo ja panu gwarantuję, że po mieszkaniu na Zachodzie w Polsce jednak potrzeba dalej idących zmian światopoglądowych, żeby wiele tych ludzi przyciągnąć jednak z powrotem, bo sama działka za złotówkę to jest nic. Oni chcą mieć jakość życia, a nie ziemię.
Wie pan, ja myślę, że my chyba nie możemy narzekać, jeśli chodzi o wolność, o przestrzeganie praw człowieka, o demokrację. Państwo nie pamiętają minionych okresów, ja pamiętam. I bądźcie szczęśliwi, że żyjecie w takich czasach, w jakich wam przyszło życie.
No na pewno jest lepiej niż było.
Platforma Obywatelska.
Nie, na pewno jest lepiej niż było, ale jest gorzej niż jest na Zachodzie.
Ruch Palikota, dziękuję.
Platforma.
Dobry wieczór, panie pośle. W tamtym tygodniu minister Sawicki zapowiedział, że będzie ubiegał się za wprowadzeniem zakazu.
Witam pana. Witam państwa.